Witam was, moi drodzy, na kanale Ptak Garage. Coraz bardziej mi ten YouTube się zaczyna podobać. Słuchajcie, mam tutaj walizkę. Wiecie, co znajduje się w tej walizce? Mój cały zarobek, jaki zgromadziłem na kanale od początku jego powstania. Mam tutaj dziesięć tysięcy złotych. Tutaj macie screen moich zarobków z YouTube. Za dziesięć tysięcy złotych poprzeczki podnosić nie będziemy. My pokażemy wam, jak z niskim budżetem i poprzeczką leżącą praktycznie na ziemi jesteśmy w stanie zrobić bardzo fajną serię. Dlatego, moi drodzy, przed państwem zgromadziłem dwie ekipy. Po mojej prawej stronie ekipa druciarzy. Po mojej lewej stronie ekipa siłaczy. Zapraszam panowie do mnie. Każda z drużyn ma do dyspozycji raz, dwa, trzy. tysiąc pięćset. Raz, dwa, trzy. tysiąc pięćset. Jestem przedstawicielem trzeciej grupy, ekipy dresiarzy, aczkolwiek outfitik mi troszkę dzisiaj nie pasuje, ale zaraz zmienimy tutaj ten cały cyrk, jakby przebierzemy się, tak? Za tą kasę macie kupić auta. Myślę, że każdy sobie z tym bez problemu poradzi. Ale tutaj wchodzi, moi drodzy, walizka. Dlatego zapraszam was do walizki. To właśnie w niej znajdują się trzy czarne teczki. Bardzo prostym sposobem wylosujemy teraz te teczki. Papier, kamień, nożyce. Raz, dwa, trzy. My wygrywamy, kolega przegrywa. Raz, dwa, trzy. Kolega wygrywa, kolega losuje pierwszy.
Tak jest.
Proszę bardzo.
Uwaga, uwaga.
Proszę wylosować jeden numerek. Ja losuję drugi. Uwaga, uwaga. I trzeci papierek należy do kolegi. Na trzy, cztery otwieramy papierki. Sam to pisałem długopisem, moi drodzy. Ja wylosowałem numer dwa,
Numer jeden.
Trójeczka.
numer jeden i numer dwa dla mnie.
Dziękuję.
Wiecie, co macie z tym zrobić? Niech wygra po prostu najlepszy. Dobra, dobra, stop, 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 wytłumaczmy, co tu się właśnie dzieje. Ja jestem Ptak i witam was na moim kanale i chciałem wam powiedzieć, że przygotowałem dla was bardzo fajną serię, która będzie składać się prawdopodobnie z siedmiu odcinków plus jeden bonusowy. Tak dokładnie, to seria będzie składać się z sześciu głównych odcinków i dwóch bonusowych. W odcinkach znajdziecie na przykład budowę naszych super aut za tysiąc pięćset złotych, grę wchowanego autami z widzami, przebudowę Poloneza do wygrania i sporo innych ciekawych konkurencji, ale wszystkiego wam nie zdradzam. Dziś jest wtorek i oglądacie pierwszy odcinek, a publikacje następnych materiałów odbywać się będą w każdy następny wtorek i sobotę przez cały miesiąc. Jeśli podoba wam się zamysł tego, koniecznie podbijcie ten film, aby zwiększyć jego zasięgi, a może do przyszłej serii weźmiemy całą ekipę, na przykład widzów?
W tym momencie mój kanał subskrybuje tyle osób i mam nadzieję, że pod koniec tej serii będzie tych osób dużo, dużo więcej. Zgromadziłem trzy ekipy. Każda z drużyn dostała ode mnie tysiąc pięćset złotych. Za te tysiąc pięćset złotych muszą oni zbudować auto i przemalować w dany motyw, taki jaki wcześniej wylosowali. Halo, halo, czy ktoś chce tutaj zgarnąć furę i mieć co upalać tej zimy? To proszę posłuchać. Do całej serii Gruz Game przygotowaliśmy limitowany merch koszulek i gadżetów dostępny tylko w ograniczonej ilości i uwaga, każda osoba, która zrobi zakup za minimum czterdzieści dziewięć złotych na sklepie, może wziąć udział w konkursie o Poloneza. Tak, dokładnie. Wystarczy, że kupisz kilka wlep, koszulkę albo ramki rejestracyjne, wypełnisz zadanie konkursowe i stary, bądź stara, możesz zgarnąć furę, którą sam osobiście ci podprowadzę. A jeśli Polonez to nie jest twój dream car, to spokojnie ogarniemy kogoś, kto odkupi go za pięć tysięcy złotych. dziupla u ptaka kropka p l, zapraszam. Dla tych, którzy chcieliby zgarnąć trochę gotówki, mamy specjalną akcję. Wykonaj edita związanego z serią i wrzuć go na TikToka z hashtag GruzGame. A ja wybiorę pięć najciekawszych moim zdaniem, w tym za pierwsze miejsce płacę pięćset złotych, a dla pozostałych po stówce. Myślę, że dobry deal.
Cześć siemanko, ja jestem Kolabo, reprezentuję drużynę Druciarzy.
Mano, jestem Wiktor, sto dwadzieścia pięć na płaskiej.
Siemano, jestem Krystian.
Na co dzień jeżdżę z Seatem Leonem.
Na co dzień jeżdżę aktualnie Polonezem.
Na co dzień jeżdżę Volkswagenem Vento dziewięć osiem rok.
Otwieramy teczkę.
To to nam ptaku przygotował.
Proszę bardzo. Jest to Nissan G T R z Szybkich i Wściekłych.
Motyw szeryfa.
Uwaga. Zygzak McQueenie. Marek Marucha będzie się chował. Powiem tak, jest to motyw, który chciałem wylosować. O kurcze. To akurat panterkę na kierownicę weźmiemy od mojej dziewczyny Julki, bo jest fanem takich modyfikacji w aucie. Mamy jeszcze kosteczki.
Piesek z kiwającą głową.
Git, git, git. sto procent natural, tylko team natural, pamiętajcie. Oho, koraliki na siedzenia, ale mnie wkurwia ta kartka. Na pewno nie te cioty w dresach.
Człowieku, zrobimy najlepszą furę. Żadna gwiazda, bez gwiazdy nie ma jazdy. Skroimy wszystkich, żeby tylko to wygrać.
Zamierzamy to wygrać.
Każda ekipa wylosowała furkę, każda ekipa wylosowała motyw. Tak więc bez zbędnego pitolenia przechodzimy do zakupu fur. Na pierwszy strzał ekipa siłaczy.
Wyłonił się pewien pretendent. Czerwona strzała, Cinquecento siedemset. Cena wywoławcza tysiąc złotych, moi drodzy.
To jest Wiktor, to jest przedstawiciel ekipy siłaczy i on bez zastanowienia i bez ekipy pojechał oglądać od razu pierwszego dnia Cinquecento.
Czerwona, sport, biała felga, opony dwuletnie.
Dwa, cyl- dwa cylindry, gaźnik.
Ty, gdzie jest silnik? Ja rozumiem, że jest tanio, ale silnik to by mógł być.
Ten gaźnik, zapłon, te sprawy to
Okej, okay. Ty, ten fotel? To jest ogólnie, ogólnie gdyby nie ten fotel, to byśmy pewnie tu nie przyjechali dzisiaj, nie?
Nie no, ten fotel to jest...
Patrz. Jeszcze jest pokrowiec w zestawie. Można między gamy tak.
Telefon, chłop, jak to leży.
Chłopie. I tu powinno być ten. Yy, Rolls Royce. Gwieździste niebo. Chłopie.
O, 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 jest.
Jest, jest, jest. Yeah! A ty jakieś B M W, o tu masz marchewy, chłopie!
Wiktor jara się furą, a tymczasem ekipa dresiarzy dobrze sobie je. Jesteśmy w furze. Chłopaki sobie dobrze jedzą. Każdy Adidasa ma założonego. Jaki jest plan w ogóle?
Szukamy lalki. tysiąc złotych. To jest max budżet.
Je. Załatwimy jakąś.
<laughs> Załatwimy.
Załatwimy jakąś. <laughs> Dobra.
O, w czapkach?
Mustang.
A słucham zamówienia?
E, dzień dobry, ja bym poprosił super combo.
Z jaką kanapką?
Wow.
Z trzy jalapeno i z nuggetsami. O, jakiś typ.
Weź teraz tak. Ej, daj mi łyczka tego piwa, co?
Ej, wej, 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 wej mi łebkę.
Ej! Pan, jak ja mam śmigło!
Inni szukają aut na Olixie, my mamy lokalne tutaj, wiecie, komisy, na których stoją sobie takie furki.
Po M K przyjechaliśmy.
Idealnie zadzwonię.
O kurwa, jaka lalka.
Umówiliśmy się na szesnastą trzydzieści po odbiór auta.
A przyjechaliśmy na szesnastą, jesteśmy źli, że
dwieście trzydzieści na masce!
To jest Laurent. Laurent właśnie stał się szczęśliwym posiadaczem swojego pierwszego w życiu miernika lakieru. Mierzy nim wszystko. Dosłownie wszystko. Chwilę zaczekaliśmy i właściciel komisu przyjechał.
Teoretycznie na mnie.
No teoretycznie. Co, co ty patrzysz?
Nie, no, na mnie.
Sypie się trochę. Ojeju.
Coś tam, nie? W sensie, nie wiem.
Ogólnie...
Płyn do chłodnic.
No i już dobrze, już zdrowo. To jest wyduszenie.
Ale k***a, ładne fotele.
Człowieku, laleczka.
Kasztan.
Jaki kasztan?
Kasztan.
Macie worek z
Nie dali.
O trzysta czterdzieści?
No. No to czochra jest.
Przekłamu, przekłamu, prze,
To czochra jest.
Nie, nie.
przekłamuję miernik. Nie, to nie ma szans.
Pokaż, pokaż, pokaż ten zepsuty miernik.
To jest popsuty miernik, pan ma.
Pokazać ci na siódemie?
A na siódemę to jest oryginał, wiadomo, ale to dlatego, bo miernik pod siódemę kupowany.
Miałeś to kiedyś?
W lewo i potem w prawo. Teraz w prawo.
Ja pierdolę, technologia.
No, no. Nie, to tam jest minus. To jest do gazu chyba.
Wygląda jak butelka jakaś, taka wstawiona i rurka podłączona pod to. Co to kur... jest?
To jest Bujak, dobry chłopak, który roboty się nie boi.
To jest dotrysk nitro.
Nie, no chyba będzie, no.
sto dziesięć, pan, to kurz pan zetrze i jest dziewięćdziesiąt.
Czochra, ku... nie wyczyściłeś na sprzedaż? Ja pierdolę.
Nie, no to ty, to jest tak jak jest, w takim stanie, wiesz, to nie jest picowany już pod sprzedaż. O, pięknie. trzydzieści koni więcej.
To kurwa pachnie jak coś, co wczoraj mogłem pić.
Ale jest pilot. To kwestia rozstrzygnięcia.
Gdzieś w Niemca bramę się otwiera.
Także trzeba zlokalizować tylko, do czego ten pilot jest.
W czasie, gdy ekipa dresiarzy próbuje odpalić Focusa, sprawdźmy, jak idzie ekipie druciarzy.
Dobra, słuchajcie, dzwonimy po Mazdę. Dzwonimy do ziomeczka. Halo, siemanko, my dzwonimy tutaj w sprawie ogłoszenia tej Mazdy szóstki.
Yy, trójki.
No, Mazdy trójki. <laughs> Kom Mazdę trójeczkę. Okej, widzicie? Widać ładnie?
Widać. Widać.
Eczka.
Silnik jeden sześć, sto pięć koni, więc to już wiemy.
Numery. Kilka boja z kamerą.
Siema, siema.
Siemanko.
To tak.
Na nas nagrywa.
Widać, że stała, całe auto uwalone. Dawaj szybko maseczkę otwieramy. To jest szybkie oględziny.
No to... Macha, otwórz, zobaczymy jak to tam.
Chyba
Możesz od... Czekaj.
za tą cenę nie dyskutował na ten, ale klocki na pewno piszczą. Są gołe blachy, ząb czasu.
Ty, no git.
Odpalimy, zobaczymy, co tam się dzieje i zrobimy oględziny już jazdy, jazdę nagrywamy próbną.
No olej, poziom.
Gdzie na zimnym baranie? No to jest dobry pieniądz jeszcze, żeby coś zrobić, tak?
To jest Jainas. Jego możecie kojarzyć na przykład z live'ów z TikToka.
Mamy, zobaczcie, taką gałeczkę J D M.
Papiry F-mana, F-mana raczej, bo ja mam taką też.
Tak. Kierownica trójramienna, multifunkcyjna, schoweczek.
Zajebiste wnętrze ona ma ogólnie, kurwa.
O, będziemy mieć jeszcze transmitter, książkę, taśmę.
O.
Klima działa?
Działa, działa.
O, no to, to nawet klima, zobaczcie. Auto za sześćset złotych z klimą. W ogóle co to jest? jeden sześć, tak? jeden sześć benzyna.
sto pięć koni, także naszych rywali zjemy mocą po prostu.
sto pięć koni, tak? Tak, po, popatrzmy jeszcze. Dobra, tutaj troszkę pognieciony zderzak, to mniejsza.
Kazać się, ty.
Rurka z jednej strony, ale... Nagrywaj na mnie. Ale jako ma... Ale jak w McQueenie, no to trzeba do boku dać, wiadomo. Więc co, wsiadamy i jedziemy bez głupiego gadania. Dobra, więc co? No. Przekazuję.
Dziękuję za zakup. I co, lecimy. Kluczyki już mam.
Tak, wszystko ogarnięte.
<laughs> O dziwo, Skro skroiłem. Wy jesteście dresami, ale ja już go skroiłem, pomimo że jestem druciarzem. A, a dwieście I Q.
Jedziemy, dawaj Kamilek, myjemy furkę, no patrzcie, no to jest gruz strasznie u***any.
No, no,
piętnaście złotych to jest sto procent, żeby to... Bo jeszcze ogólnie jest taki temat, że do Jelcza już jedziemy, auto zostało zakupione, odjechaliśmy pięć kilometrów na stację i jedziemy na myjnię, a już mamy stalówki szesnastki do zakupienia, wystawione za sto osiemdziesiąt złotych, jeszcze będziemy negocjować na miejscu. Dobrze, opony jakieś się z rowu wyciągnie, mam dużo opon, to będzie dobrze.
Podczas gdy chłopaki robią detailing swojej nowej Mazdy, Wiktor z ekipy siłaczy zabrał swojego kumpla, żeby odebrać Cinquecento.
Z przodu wuja tutaj. A dzięki. Dzień dobry. Siemano, siemano.
Poznajcie Daszka, kompan ekipy siłaczy.
Siema.
O Jezus!
Weź wjedź w ten czerwony. <laughs> A tu coraz ciężej jest.
To jest Tesla, no. A ty nie wiesz?
No i wy widzowie też nie wiecie, o co chodzi, ponieważ poza kamerą okazało się podczas oględzin Cinquecento, że gość wyrwał alternator i skleił to jakoś tam naklei jakiś dwuskładnikowy i to jeździ bez alternatora. Ale Daszek się dopiero o tym zaraz dowie.
No nie
A to on będzie miał, będzie miał fajny unboxing tego.
To jest jak Seicento?
To jest lepiej.
Nic, tylko czy... Ale rurka, ty. Ale fajna, naprawdę taka pasująca. Wiesz, jakbyś da, dał taką dużą, to w ogóle by nie pasowała, a to pasuje idealnie.
Tamto kiedyś.
Nie ma silnika?
Będziesz testować.
Ja, ale co to jest?
Pozostałość po alternatorze?
No.
Nie był potrzebny.
Naprawdę?
No.
No, to ja robiłem.
Ale jak? Ale czemu jest usunięty alternator?
moc, Za, za, za mocno po prostu z jedynki na dwójkę i urwało alternator.
Tak?
No tak.
I po prostu skleiłeś?
no.
No.
No nie, no naprawdę, czy mnie wkręcacie?
Nie, nie, no dobra, słuchaj. Tu był taki wspólnik, taka jakby tulejka, nie?
No.
No i to po prostu się wyrwało razem z kawałkiem i była dziura w miejsce. No i skleiłem na dwuskładnikowy i na wierzch silikon, żeby ładniej wyglądało.
No dobra, a czemu... No wiem, o co chodzi. A gdzie jest alternator?
No nie ma alternatora, chłopie.
Wiesz, ludzie kupują B M, robią D P F off, cut off, wiesz.
Tak.
A ty zrobiłeś po prostu alternator off.
Jebać ekologię.
Czy, czy, czy pięć dni pojeżdżę, wiesz, o co chodzi? No nie, to zależy od kilometrów w sumie.
Znaczy nie, zależy, czy będziesz miał włączone światła, czy nie, nie?
Aha. <laughs> I to jedźmy, k***a, szybko, póki jest jasno.
Teraz tak serio, jakby wam się rozładował akumulator czy coś, nie?
No.
Spokojnie, jak na pych odpalicie, to on będzie chodził.
Jak to?
No, nie wiem, sam nie wiem jak to działa, ale...
To jest?
Yy, no nie.
Aha, że po prostu się urwało, dobra. Myślałem, że się sznurkiem robi wycieraczki.
Nie, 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 nie.
Tu jest komfort, wiesz. Ała, ale mi się coś wbiło. O kur... tu jest metalowy pręt.
Palisz maszynę?
Nie musisz pies grzać.
Dobra, już, już, już. Jakiś fajny furek jeszcze.
Dzięki wielkie.
Ale jeszcze raz do kamery.
Proszę bardzo.
Tak jest.
Lecimy.
Mamy cieniaska, jedziemy.
Cienia skupiony, a tymczasem chłopaki z ekipy dresiarzy odpalili Focusa. I pojawił się delikatny problem ze sprzęgłem, którego nie było. Z dwójki go weź, z dwójki!
Zajebiste. Zdrowo, zdrowo.
Kurwa, ale to chodzi!
Jedziemy się przejechać. Sprzęgło jest takie liche. Delikatnie.
Nie ma sprzęgła.
Trzeba puszczać do końca.
Z tyłu.
Uważaj, taka jest babka. Ja myślę, że jak
Temperatura jest albo zero, albo piąt.
Więcej nam nie potrzeba. Myślę, że po prostu dasz nam kwity, my za to nie płacimy. Przyjechaliśmy we trzech.
No i to brzmi uczciwie.
No i to brzmiało uczciwie, ale za Focusa zapłaciliśmy siedemset pięćdziesiąt złotych.
Ja się wyzbyłem strachu.
A jak to chcę od tej stówki, no? Luks. Luksusowo to tutaj chłopaki Cinquecento sobie wracają.
Dawaj, dawaj! Jeszcze, jeszcze!
Na trzy!
They wanna know how I popped out. I'm schooling all of you, but I dropped out. I leave a legacy, I'm making pops proud. And now I got the keys, kicking locked out. You wanna run and set it up. I'ma let you all know that I ain't regular.
Ej, bo szpachla odpadnie.
No, you're not enough. Keep score, cause you know that I'ma run it up, run it up.
To są moje nogi. Ja się boję tym jechać. Czyli tylko są dwa biegi.
On the internet. Think that you better, you say that you coming for me. Tell me why you ain't did it yet. Ooh, yeah, here's a little secret that we both know. That I'm bringing funds in by the boatload. And I got this whole game in a chokehold. So I had to double down, cause you so, so. Alright, I'm winning again. I might just need an advance. No, they do not stand a chance. My name ringing bells.
On the internet, I am not finished yet. This is all part of the plan. We about to get digital rich.
Jest! Jakie obroty, ty! O k***a, ty, on trzyma się drogi! O Jezus, to jest straszne, ty!
Za tobą widziałem po prostu jakby silnik po
Ten obrazek to idealne zakończenie pierwszego odcinka. Podsumowując, każda z ekip zakupiła swoją furę. Druciarze kupili Mazdę, dresiarze kupili Focusa, a siłacze kupili Cinquecento. To, co każda z ekip odwali ze swoją furą, zobaczcie już w następnym materiale. Siema.
Człowieku!
I tutaj dajesz rurę i to jest spoiler.
Także postanowiliśmy reparaturkę zrobić, proszę.
Jak nówka, jak glanc nóweczka.